60 lat mieszka. Ale jest czystą Polką. Ja. A wy w 61... W, 61 roku, by... w, w, 60 w, 60 w roku, w januarzu przyjechaliśmy. W 60 roku, w my byliśmy tam w Duszamburgu, tak. uh -huh. nas przepustka nie było. A, w Pamir. Na, na Pamir A. jechać. Przepustka. Na... Potem mój mąż dał telegram. Srocznie nam wy, wy, wy wysyłać uh -huh. i przyjechać. Ну, там две недели почти остались в чтобы... ага. Потом приехали. А муж И... уже здесь был? Нет, я с мужем. Он тоже? А, муж, оттуда тел... тел... телеграмму дал, чтобы нам был пропуск выслали. А где вы познакомились с мужем? Я в Луганске. Ага. А муж служил в армии, в Киеве, в Белой церкви. После армии они приехали в Луганск. Там на шахте работал. Mm -hmm, mm -hmm. Я тоже там. Mm -hmm. на, на шахте портни... работали? Нет, на портниху училась. Aha. Потом и вот машинистку там работала и после работы вот портниху училась. Потом мы там познакомились. У меня два сына там в России, в Луганске родилась У меня как старшему так? сыну было три года, yeah. а младшему, который в Владивостоке Ему было годик, mm -hmm. когда мы приехали. Mm -hmm. Так пока старики умерли, мы остались. А почему вы решили сюда при переехать? Ну а у мужа больше детей не было. Одна, один сын, одна дочка. Но дочка в другом кишлаке замужем. Mm -hmm. А мужа там, он два старуха и старик будут. Mm -hmm. Im nada pomóc. Nada pomóc. Mamy jej papie, tak? Chali mm. mm. się mm. Mm. i to pomagali, mu że Wasza wnuczka <grym> <pochorza> na <Poliaczkę. grym> Krasawica. A doczka Michalina. Michalina? Michalina, nie to imię, na, na на таджицком, а два. А старшая внучка, она Бронислава. Uh -huh. вот, на мы Мне вот приехали сюда, а старики одни а знают, Бронислава не могут сказать. Слава. Потому слава, слава, слава и пошло. И все сейчас слава. Ну я слава, она Бронислава. Uh -huh. <laughs> а, а теперь а, могу сказать. Нет, а, это она как? Алиса. Алися. Алиса. Ай, сейчас. Это, да, Тоже? Слава. А -а -а. Здравствуйте. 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 Это вроде Тоже красавица. Да. Небеские очи. А сколько вам лет? Десять лет. Десять лет. Ага. Uh -huh. uh -huh. Вот десять вот в сентябре. Ага. Uh Четвертый -huh. класс пойдет. А она вот в сентябре пойдет второй класс. Угу. Uh -huh. Może na rosyjski znajdziesz, tak? Co tam robiłaś? O, złoto na rękach. Masz złoto na rękach? I teraz czyszczę rękę, <laughs> nie chcę. I krew miałam, bo ubiłam w Aha. Okay. Ja, ja tu sprzątałam swój piasek. Złoty. Ze złoty, tak. Hmm. Ze złotem, bo parę dni temu z rzeczki wzięłam piasek ze złotem, ale był mokry, więc tutaj nie słyszyłam. Ładny pokoik mamy do spania u mojego kumpla na ima. już idziemy spać, bo już jest późno. No, późno, nie późno. Jest 21.23, ale... Jest bardzo wcześnie. Ale wszyscy już poszli spać. Ale wszyscy już poszli spać i my już też się przyzwyczailiśmy, żeby chodzić wcześniej spać. A ja jeszcze będę pisać. To już spakowana, gotowa, tak? Spakowana gotowa, wszystkie zdjęcia zrobione. Tak. cały proces pożegnalny. który <grymka> zawsze trwa z pół godziny. Pa chyba. To co, to pożegnaliśmy się, jedziemy, bardzo dziękujemy Naimowi i jego rodzinie, chociaż wpadliśmy tu w taki trochę niefortunny momencie, bo zmarwujek, więc nie była to najlepsza chwila na odwiedziny, no ale... ale zawsze chwilę tutaj pobyliśmy. Tyle ile mogliśmy No i jedziemy dalej w drogę jeszcze po drodze kąpiel w gorących źródłach i potem już raczej ciężko pod górę Kargusz, Harbusz, i potem pawaroty na Aliczur i na Murgap Para szosztą my apiat strecili I Jeszcze, daj Bóg wstrecyć no, daj Bóg <grym> się to, Też po drodze jak widać zupełnie pustynne miejsca się zdarzają A, przyszło nam pchać rowery przez wydmę piaskową wios no, może nie wydmę. Jest to taki pustynia po prostu po prostu pustynia po prostu taki kawałek drogi, gdzie piasek jest nawiewa na, na drogę i nie da się jechać rowerem. jest się... nawet, jest ciężko. Chociaż jest... wcale nie jest drogo do góry czy coś. Oh. Tam za nami korejanczyk z synem. Na motorze. Przyjecha... Tam, na motorze przyjechał z Korei. Po, południowej, a to pierwsze miejsce gdzie, gdzie nie udało się przejechać też pchał cały bagaż zdjął bo inaczej chyba było za ciężko i na silno tak. Przenieśli rower tak. motor przepchali a tutaj w ogóle piasy, złote piasek widzisz Aha. wszystko błyszczy Wszystkie malutkie kawałki złota dobra skończyło się jeszcze kawałek trzeba będzie podepchać będzie można jechać A oto no i kolejne gorące źródła Tymczasem to są yy, Miejsce jest płatne Nie wiem ile kosztuje bo dostaliśmy tutaj zaproszenie za darmo Woda nie jest bardzo gorąca ale spokojnie się będzie można o, tu jest ciepła ale z tego. Spokojnie będzie się można tutaj wykąpać, umyć, bo tu można używać mydła. No, Troszkę mydło nie zostanie, ale najmniej będę czysty i, i ubiorę gacie który wjeżdżę na rowerze i sumie świeżo. Dobrze, żeby były czyste. Jeszcze tylko powiem Wam, że ta woda jest lecznicza. I ona dobrze robi dla skóry, dla wszystkich stawów i też dla oczu. Trzeba zanurzyć głowę i odchodzić w tej wodzie oczy i rzucać gałkami już w lewą, w prawą, w górę, w dół takie się garadę i później to bardzo dobrze wpływa na wzrok. Po prostu wzrok się nie męczy. Można na starość dobrze widzieć, nie trzeba nosić okularów. Nawet bywa tak, że ludzie, którzy nosili wcześniej okulary. Jak tylko tutaj się w tej wodzie robimy taką kurację, to my się poprawnie z zrobimy musieli. Tak ja się zaraz też przeprowadzę swoją kurację. Już po kąpieli następny punkt do to będzie woda. Leczebna do picia, lecznicza woda do picia jako następny punkt programu a zaraz wam pokażę jeszcze jak to tu wygląda to jest takie biuro właściciela który akurat teraz jest mezywnąż ale ja muszę z tym wziąć moją sumkę o, bo ją tutaj miałem no, a cały budyneczek zaraz wam Pokażę, jak wygląda Burza swobodna Bo tu już kolejka się ustawiła tam jeszcze tam jeszcze dzięki za mnie pan mówi A co tam za mówi przez telefon ja mówię to nie on, on nie wziął telefonu Telefon tu to w torebce To pewnie na ulicy Nie no To on, to on Do kamery gada. Do kamery gada, Tak i dosłownie jakieś, ile było? 300 metrów dalej? 370, według mapy. Według mapy 370 metrów dalej, kolejna atrakcja mineralna woda Narzan. Oczywiście lecznicza, dobra dla żołądka, wątroby. Z tym, że z nią jest taki. Taki, taka historia z nią, że jak się jej wypije, tam nie można jej za dużo wypić. Ale powiedzmy, że żeby wypić pultra, i później w ciągu pół godziny, 15 minut, 30 minut przychodzi wielki apetyt. Więc wiedzcie o tym, żeby jej nie pić na przykład, jak nie macie nic do jedzenia ze sobą, bo wtedy będzie problem. Wtedy będziecie jak wilki: zjecie dosłownie wszystko, co się rusza, nawet. Taką padłą krowę, po której chodzą białe robaki. Będziecie chcieli zjeść. Ale my mamy chleb, halwę, ogórki, więc możemy pić. Najlepiej robić to z takiej puszeczki po, po jakiejś konserwie. Zaraz. I są? jaki smak? Żelazo. Jest. Mhm. I gaz. Gaz i gaz. Najgorzej nie spakuje. Nie, są no gorsze. Ale to nie jest taka woda, żeby brać ze sobą tak, tak. specjalnie. To nie jest woda, żeby ją w ogóle gdzieś za, za daleko wozić. Bo ona się chyba albo zacznie z plastikiem źle reagować, albo. Nie. albo sama się zepsuje. Tak tak. A tutaj takie. Ciekawe miejsce. Jesteśmy przed Zągiem. No, ja jestem, bo Dorenda już troszeczkę tam odjechała do przodu. I tu jest takie miejsce, gdzie z tej doliny wychodzi rzeka, która nazywa się Wahan, a z tej doliny, którą my będziemy dalej jechać, wychodzi rzeka, która nazywa się Pamir. W tym miejscu się łączą obie rzeki i stąd idzie rzeka Punch. Także jest to takie. Charakterystyczne miejsce. My żegnamy się z rzeką Pancz i będziemy jechać jeszcze przez około 100 km w górę rzeki Pamir. Nabieramy wysokości, że jesteśmy 200 metrów nad Langar. Ile? 200. W miejscach, gdzie nie ma. Tych kamieni takich gdzie się gdzie koło grzęźnie to jedzie się całkiem w porządku. No, ale dużo jest. Jeśli takich też miejsc. nie ma takich Takie, kamieni, kamieni po których się skaka w różne strony. Tak. Nie chcąc. Tak. Ale wygląda, że teraz już będzie chyba mniejsze nachylenie tego stoku, że będzie się bliżej jechać. Towarzyszą nam ładne widoki, a my mamy jeszcze trochę do przejechania. 26 tutaj przed 8 robi się już zupełnie ciemno no nic jest taka trasa że trzeba częściowo pchać częściowo da się jechać a już jesteśmy na wysokości 3400 metrów więc też już się troszkę gorzej oddycha ale słuchajcie ale za to są tak fantastyczne widoki naprawdę z... chciałoby się tak zostać i patrzeć tylko w afgańskie góry hinduków to jest to niesamowite doręda się zbliża ja troszeczkę jechałem przodem a za jakiś kilometr będzie miejsce gdzie będziemy chcieli przenocować zaraz wam pokażę I tam jest taki mały domek biały i tam powinni być powinni być dyżurny człowiek który zajmuje się tą drogą jeśli będzie to będzie dobrze bo będzie domek otwarty i będziemy spać w środku jeśli go nie będzie no to będziemy gdzieś spać koło tego domku bo już dalej nie pojedziemy bo już jest późno jesteśmy zmęczeni zaraz będzie ciemno a tobie się wydaje że to może być brak tlenu Ale domek jest otwarty. No, to znaczy, że trzeba było odkręcić trochę ten zamek. Tak. Domek jest całkiem fajny, ale też nie pokażemy go teraz, bo tam jest ciemno, nie ma światła. No co Mamy godzinę za 28. Za 20 minut będzie już zupełnie ciemno. No, może nie zupełnie, ale już będzie ciemno. Mamy bardzo ładny widok na razie. Mamy na bardzo mieście. ładny widok mamy dach nad głową wodę. Ja, tak, wodę czystą, bo w tej rzece jest brudna, ale tu jest obok druga rzeka, gdzie jest czysta woda, jedzenie, picie. Jesteśmy na 3,5 tysiąca metrów. Czuć lekkie zmęczenie. Lekkie zmęczenie. No. Wcześniej było bardziej zmęczona, a nawet nie zmęczona po prostu nie miałam energii, trzeba było jeść. A nie, nie czuję jakoś tak, żeby nogi bolały. Ile dzisiaj mniej więcej tego podjazdu było? 650 metrów wyżej niż no, nocleg, tak? Podjazd był cały czas tak, więc to jest tego Tak, jest... ale spaliśmy na 2800 na, na 900 tak. nie, 800 to było, no, było mi jest tak. duża różnica, ale tam byliśmy dwie noce, noc wcześniej było mniej tak więcej sama cała wysokość, wysokość, więc tak. na tej wysokości byliśmy dobrze zaklimatyzowani. Tak, ale w ogóle to jest najwyższy punkt na jakim jesteśmy w czasie te, tego wyjazdu. Teraz? Tak na razie, do tej pory. Na razie, pory, do tej tak, pory, tak, tak. tak. Bo byliśmy na przełęczach w Kirgizji dwóch, które miały 3300. To jest w ogóle, wiesz, najwyższy punkt, w którym kiedy w życiu było, nie licząc samolotu. Tak, tak? A to gratuluję. Co dzisiaj wypijemy herbatę? Herbatę? Nie, chyba nie my mamy wyboru. Trostną... Chyba nie mamy wyboru. Nie mamy kawy. Zioł nawet żadnych nie mamy. Nie mamy to